Jedna jedyna potka użyta, ale to nic.
Ja jeszcze mam, jak coś, jak będziesz chciał, to ci po prostu dam.
Ale ten, do teleportacji.
No wormhole.
No.
No to mamy jeszcze.
A, to trzeba było się tepać do mnie, jak zginąłeś.
O, tu jakiś miner.
NPC?
Ale nie, jakiś taki złoty, że tak to nazwę.
A, no to z niego Miner's Hata możesz zdobyć, co świeci. I bomby z niego lecą też.
Ja tu chrupka waliłem. Co ten chrupek w ogóle robi?
To jakby takie dasze robi. Ale jak go zestanlokujesz, to jest...
Aha.
To nic nie robi. I kurde, ile tu rzeczy jest. Yo, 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 co się dzieje? No dobra, musimy bomby użyć, bo mi się nie chce zbierać.
Ja mam chrupkę.
To jest zwykła, zwykła Terraria. Jeszcze zwykła. Dobra. Lecę w dół. Nie chce mi się kopać. Pyk. <laughs> Pułapka. Jak coś, to się tepnij zaraz.
A, ja się zastanawiam, od czego dostaję, kurwa. A jest główka zasrana tym. Na samym dole.
No. No, na te pułapki trzeba uważać. Ale spoko, ja za chwilę zapomnę i też się w jakąś wrąbię. Zapomnę w ogóle patrzeć. Ale generalnie możesz tepać.
Czekaj, jak się typało, kurwa, ty?
Wchodzisz na mapę M-ką i na mnie.
Aha, dobra.
I tutaj ten ziomek ma twojego golda.
No?
No, ten szkielecik, no.
Dobra, no to chyba musi zostać sklepane.
Uważaj. Ostrożnie, ostrożnie!
Trzeba tu jeszcze bacz.
Uciekaj, uciekaj!
<laughs>
Masz jeszcze jakiegoś wormhola?
Nope. Nie mam.
Dobra, odzyskałem.
Dobra, nice. Dobra, dojdę sobie spokojnie.
Ja już jednego zdobyłem.
Niemożliwe.
No idzie dobrze, idzie dobrze.
Nie no, spokojnie, to są początki, tak? Każdą grą się rozkręcamy, dobrze wiesz, dobrze wiesz.
Stary też przynajmniej wiem, widziałem, co robię w miarę, a tutaj to kurwa jak na ciemno idę. Jak dziecko.
Wymieniły się role trochę.
No trochę tak. Co to jest, chłopie?
Co to? Taka stacyjka. 5 albo 3 sztabeczki, ale też nie pamiętam. Znaczy już połowę rzeczy nie pamiętam w tej grze. O kurde. Dynamit.
Gdzie to skrzynka, chłopie, miałeś w ogóle?
No tu była.
Gdzie?
No tu.
To jest skrzynka?
Ta.
Okej, nawet się nie zauważyłem, ślepy jestem. Dobra, elo.
O, wow, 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 wow. Pajęczarz.
Mam water walking bootsy, chłopie.
Ej, to spoko. Przynajmniej se możesz zakładać.
Dobra.
Uważaj.
Co to jest? Nie patrzyłem sekundę, no obiecuję, sekundę nie patrzyłem. <laughs>
Spokojnie. Jakiś wormhole?
Stabilnie.
Masz, czy nie?
Nie.
Kurde, mogłem ci dać.
Chyba. Dobra, to mam
No tu, tutaj jest...
zabawki dla Antliona chyba.
Problemas tu jest mały. O, jest kolejna chata, ale...
Średnio z powietrzem.
Inaczej się do niej dostaniemy. W ten sposób. Trochę bomb nakupowałem, także... Już możesz sobie przerobić na sticky. Pyk, pyk, pyk.
Co to się drze w ogóle?
Pewnie jakiś mobek stąd. No, golem.
Tu 48 bombów w ogóle.
No, dałem ci 30.
Dobra, tu też, chłopie. No to.
No i dobra. Możesz lecieć po skrzynkę. No i git.
Luto, no, Spelunker. Potion w sumie.
A item jaki?
Kurwa, no czekaj. Nic takiego to nie było jakoś, chyba tylko po to.
Niemożliwe.
I glowsticki były.
Nie ma chuja, że tylko to było, ale... Planked wall jeszcze był.
A to?
No co?
Nie było tego? No jakiś item musi być, no nie wierzę, że nie.
No nie było nic, chłopie, ja wziąłem lutą, wziąłem opcję, co nie? Chciałbym być...
No dobra, uważaj. No. Kurde, najgorzej, że tu nic już nie ma. Będziemy musieli bombować się. Jezu, jeszcze tak nic nie bije. No totalnie. Dobra, wyjazd. Powrót. Ojoj, ojoj, pomocy.
Sporo skeleton mnie goni, chłopie, czekaj.
Właśnie mnie też goni skeleton.
Jakieś gówno jeszcze tam skoczyło, ty. Giant Shelly. O ty frajerze, chodź tu.
Dobra, jednak zabiłem. Idę teraz ja tobie. Da pomoc.
Demonic Rally dostałem.
O, to jest ten, to jest jojo i to bardzo rzadkie.
To, co ty gadasz?
Bardzo rzadkie. Ja na przykład się wymęczyłem strasznie, żeby ten item zdobyć.
No to ci dam.
Chętnie przyjmę, bo nie mam z czego bić.
A to zadaję po 16, 9% critical strike chance'a, fast speed, weak knockback. Okej. Jak się rzucały przedmioty?
Prawym.
Okej, leży tutaj, leży tutaj. Koło mnie.
Czekaj chwilę, bo tu jeszcze platynkę mam.
Na razie jeszcze wezmę.
Jezu, w końcu będę mieć z czego bić. Pięknie.
Lucky me. Nawet nie wiedziałem, że to ja.
Nie no, strasznie rzadkie. O! Żyję.
No, żyjesz, czekaj, już ci wyrzucę.
No i pięknie. Możesz sobie z tego pobić.
Co to jest?
Jojo, ale drewniane.
A, to sobie w dupę mogę wsadzić.
No, trochę ta.
Mejsik najlepszy, jak na razie.
No nie no, na razie totalnie wygrywa.
Tutaj platynka, pyk, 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 pyk.
Trzeba jakąś, generalnie trzeba jakąś klitę zrobić, żeby NPC poprzychodziły.
Myk, myk.
Jakiś kwadraciak na razie. Jak ktoś się wywali, to żeby było, dobra.
Mhm. O, mamuśka.
Mami.
Ładuję ją. Ty, ty, ty.
Ona się rozpada na parę slime'ów, także...
Wiem, wiem, ale... Niuchacz.
<laughs> Niuchacz.
Pieprzony, chodź.
Jezu, ja się muszę jakoś stąd wydostać. W dupę.
O, strącił mnie. Dobra, git.
Dobra, gnoju.
Tam było złoże srebra, ja muszę zdobyć.
Idziemy dalej.
Nie, no dobra, teraz mogę bić się.
Jakieś rubiny zbieram.
O, rubiny zbieraj, zbieraj, przyda się.
Że tu kolejny ten. Robol.
Na pierwszego bossa będą rubiny. Tak naprawdę.
290. A boulder znowu?
No.
No nic nie widziałem, kurwa.
No. Ale masz wormhola, dałem ci, także luz.
Ta, wiem.
Ale możesz zrobić jakiś kwadraciak.
A gdzieś obok?
Ta, gdzieś obok. Albo nad tym.
Dobra, coś się ogarnie. Wait, wait, wait.
Na maksymalną wysokość, jaką możesz budować. Po prostu zrób. Nie wiem, obojętnie. I długość, nie wiem, na 6 kratek chociaż. Dla pewności. Krzesło, stół, pochodnie, ściany.
Mogę z błota budować normalnie?
No, buduj, buduj.
Się potem zamienię, bo na razie tylko to mam być szczery.
Ale kurde, mało skrzynek coś. A druga sprawa to leci takie gówno, że nie mam pytań. O! Zabiję się, prawie się zabiłem. No i dobra. Zużyłem 10 bomb, żeby się nie kopać. Albo żeby nie iść naokoło. Fajnie. O, jest Crimtane. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak z dwie, trzy chatki zrób. Takie klitki, żeby po prostu weszli do nas i będzie git. Na pewno pielęgniara może przyjść. Może gościu od bomb. Także luz. Ale dajcie mi jakąś skrzynkę, kurde, no pusto tu jak cholera. Nic totalnie. Ulala.
Pyk. Ale już nisko ogólnie jesteśmy. Bardzo nisko.
No.
Nic nie widzę. A tu znowu nic. A nie, dobra, ty, jaki caviar. Pyk. Szafir. No i dobra. Generalnie to chyba jest okej. O, mam skrzynkę, dobra, w końcu. Czy takie gówno pewnie wyleci? No, wysadzaj. Pyk. Całą zbroję ze srebra będziemy mieli już jedną.
Git, git.
Tyle zebrałem, że niemożliwe, że nie starczy. I? No ja pierdolę, no nie wierzę. Trzecia taka machina, po co mi ona? Ale już do lawy się dokopałem, także...
No to już nisko.
No i pięknie. Platynka jeszcze wpada. Platyny też już trochę mam. Teraz te Hermesy znaleźć. Głównie. To jest cel. Trochę Crimtane'u, tego czerwonego. I tak naprawdę już można się z pierwszym bossem klepać.
Mhm.
Jest serce jeszcze, kurde, zapomniałem, że w ogóle to jest w tej grze. Tak mało tego mieliśmy. Bomb też już prawie nie mam. No i pusto? Chyba nie, chyba coś jeszcze tu mam. Jest Crimtane. Dobra, jest cokolwiek się zebrało.
Jeszcze ten bac, weź wypalaj. Na tym poziomie już platyny powinno być sporo.
Mhm.
O, w dupsko. O, nie, nie, nie. Dobra. Okej. Już takie klity się robią wąskie, ale kolejną ścieżkę mam. Nie, nie. Jezu, już się bałem, że się wszystko spali. Jak tam te domki idą?
No to jakiś jeden to dowolony domek robię po prostu tu.
No, tylko tam podziel na części, nie?
No, dwie części podzieliłem na razie. Coś potem jeszcze wymyślę, czy ile.
Teraz jest kluczem, żeby jak najwięcej się ich pojawiło. Tych NPC-ów. Potem się będziemy martwić, gdzie będą mieszkać. Okej, dobra. No spokojnie.
Co tam mówisz, że trzeba?
Krzesło, stolik, drzwi i pochodnie i ściany.
Okej, okej.
I powinien już mieszkać sobie na spokojnie. Także luz. Jezu, teraz byle się nie podtopić w lawie. Bo ja mam taką tendencję. O, nic tu nie ma. Spoko. Ajajku. Ale go strąciłem. Ulala. O, o! Dobra. Ta kolejka jest wyłączona z użytku jednak. Ten debil się spalił.
O Boziu, Boziu. Dobra, tędy. Jeszcze te śmiecie. O, ale on ma zasięg. No nie, no gdzie? Jestem dzidą. Oplit. Dobra, tamten poszedł. Pizdu. Jakbym tak gejzerkiem go. Tam przeskoczyli to naprawdę? O, no pewnie. Uo, nie strzelaj, proszę. Kurde, no kłopoty się robią. Nie, no ładnie mnie ustrzelił, no ładnie. No to trzeba mu przyznać. Oddać szacuneczek i... O kurde, co tu powstało? Co to za budowla tu powstała? Ale dobra, już mieczyk będzie z tego, tak? Będzie? Ile na to trzeba? To jest? Movement speed and acceleration. Spoko. 10. Kurde, 4 sztabek brakuje. Pyk, platyna. Cobweb tu. I quick stack. Dobra, to można tu podkładać. Ja no powiedziałem, że będzie porządek, ale to chyba nie za długo. W tej skrzyni niech chociaż porządek będzie. Pyk. Jakieś torcze śmieszne. Kolejna pota. Pota, żel. Jakieś gówno. To tutaj, to tu, diamencik.
Pyk, to dla niego. Kolejna gwiazda. Przenośny workbench. No i przeróbmy. Dobra, starczy na zbroję przynajmniej. Sluz. Tu na ile starczy? Platyna. 20, 30, 25. 40. O Jezu, dużo. Dużo, no ale trudno. Na pewno koronkę trzeba zrobić. I będzie cacy. Ja robię klatę i jest git. Tego nawet się sprzedać nie można. Nie można tego sprzedać, bo kurde, żadnego NPC-ta nie ma. Jezu, nie mogę patrzeć, muszę coś z tym zrobić.
Coś Hermeski masz?
A, nie. Hakiem jakby się przyciągasz, to on takiego speeda dodaje.
Wiem. Wiem.
A już widzę, gdzie bomba wypadła ci.
No.
Dobra, mamy pustynię. No, ty se przejdziesz po wodzie.
Shield bomba.
Beldin, witamy. Witamy serdecznie.
Ale masz broń, chłopie.
O lala.
Crimson?
Ja. Ale możemy tu zejść. Ostrożnie.
Oczy.
Tu generalnie no możemy zejść. Pod ziemia. Ostrożnie. Na ostrożnego. No, na ostrożnego to zaraz nie będę żył.
No, ja już nie żyję.
Ale przynajmniej masz wormhola. O w dupę. Dobra, jakoś żyję.
Najsik. Najsik, najsik.
Jakoś to ugrałem. Delikatne podziemia zejdziemy. Na ostrożnego, bo... Kurde, tą broń fajnie by było zdobyć. Dużo ułatwi. Dawaj, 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 dawaj.
Złożę.
Pięknie. Trochę pochodni dorobię, bo brakuje. Pięknie. Trochę bomb. No i dobra, można lecieć. Uwaga! <laughs>
Ja myślałem, że się złapię, szczerze.
Na odważnego.
O, na pewniaczkę sobie zaskoczyłem.
Dobra, wyczyszczę ich, wyczyszczę. Dobra, złap się, powoli liny, ja już tu buduję. Dobra, nic się nie dzieje.
Nie zauważyłem, że linię zostawiasz, szczerze.
Uważaj, idą do ciebie. Albo do mnie. Nie no, nie ma lipy, nie ma lipy. O, złapałem się, żyję.
Dobra, dobra. O! Trzy mnie... Dojeżdżają.
Dawaj, dawaj, dawaj do mnie. Dawaj, dawaj. Chodź, chodź, chodź.
Skornerowałem mnie, skornerowałem mnie. Nie miałem szans tutaj.
Dobra, okej, okej.
Oh my god.
Nie ma lipy, ja sobie tu poradzę już.
Dobra. Teraz hak.
Co to?
Dawaj hak. I bombka pod siebie. Rozbiję to? Pięknie. No i bierz.
A to też mam rozbić?
No. Byle trzech nie rozbijać.
Dobra. Crimson Rod?
No. A i tu masz w ogóle serce. Śmignij sobie.
Gdzie daj serce?
Na dole. Pod tobą centralnie.
No jest, jest.
No. Także brońkę masz.
A to drugie to zebrałem, co to jest w ogóle?
A użyj. Użyj tu.
Demonic Crimson Rod, czekaj.
Tu użyj. Albo dobra, może być tu. No dawaj. I to zadaje damage.
A to? Czy? Ja to biorę Roda, chłopie.
Bierz oba. Ja mam mieczyk i jojo mi wystarczy.
Okej, okej.